Pani Marszałek, drodzy Polacy, jest kampania wyborcza i nawet dobrze, że ten projekt jest w tej chwili procedowany, bo wszyscy Polacy widzą tę ustawę Lex Trzaskowski, najbardziej kontrowersyjną lewacką ustawę ostatnich miesięcy. Nie zajmujecie się polskimi rodzinami, polskimi przedsiębiorcami, polskim bezpieczeństwem energetycznym, cenami energii, nie. Zajmujecie się tymi wszystkimi homoaktywistami i środowiskami LGBT, którzy głosują na Rafała Trzaskowskiego i walczycie z normalnością. A ja, szanowni państwo, uważam, że są dwie płcie, że trzeba dzieci chronić przed waszą homopropagandą, że dzieci mają mieć dzieciństwo, a nie zastanawiać się, czy mają ubierać sukieneczki, czy chłopcy mają ubierać sukieneczki. I ten tutaj właśnie minister Myrcha, człowiek Rafała Trzaskowskiego, chce, żeby takich ludzi jak Janusz Kowalski, który chce chronić swoje dziecko przed waszą homopropagandą i Rafałem Trzaskowskim, który chciał różowe przedszkola robić w Warszawie, ja mieszkam w Warszawie, jest właśnie twarzą takiej ustawy. Wy zajmijcie się dziećmi, polskimi dziećmi, a nie homopropagandą. Nie ma zgody na tę ustawę. Taka jest właśnie Polska Rafała Trzaskowskiego, różowa, a my jesteśmy biało-czerwoni i chronimy polskie dzieci.
Pani Marszałek, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Zawsze będzie więcej obrażonych niż okradzionych. Powiedział to mój znajomy lekarz, nie prawnik. To pokazuje, jak istotna jest potrzeba pragmatyzmu w stanowieniu prawa. Rząd pod pretekstem walki z nienawiścią zaproponował przepisy zbędne, źle napisane, a zarazem bardzo surowe i szkodliwe. Co jest w tym projekcie? Do katalogu tzw. cech chronionych rząd chce dodać wiek, niepełnosprawność, orientację seksualną i płeć. O te cechy zostanie rozszerzone przestępstwo nawoływania do nienawiści. Dwie pierwsze nie są aż tak istotne, zaś druga i trzecia oznaczają wprowadzenie cenzury na krytykę środowiska LGBT i jego społeczno-politycznych postulatów. Cenzury dla każdego, tak naprawdę bez względu na to, jakie będzie miał zamiary, jaką będzie miał intencję, bo za nienawiść będzie można uznać wszystko. Wątpliwość, ironię, to wcale nie musi być wulgaryzm. Co gorsza, zakres zakazanej krytyki będzie całkowicie niejasny i uznaniowy. Będzie on zależny od indywidualnych poglądów konkretnych prokuratorów i sędziów, bo prawo nie będzie dawało żadnych wskazówek, co ma pod tym rozumieć. A to nie powinno mieć miejsca w wolnym państwie. Stwierdzenie, że rząd wprowadza cenzurę, nie jest żadną przesadą, bo na podstawie tych dotychczas względnie rzadko stosowanych przepisów orzekana jest wyłącznie kara więzienia. Rząd w swojej propozycji zmienia artykuł 119 i artykuł 256 Kodeksu karnego, które przewidują wyłącznie kary do 5 i do 3 lat więzienia. Podkreślam, że mówimy o przestępstwach ściganych z urzędu. Oznacza to, że prokuratura będzie mogła w tych sprawach prowadzić postępowania, nawet jeżeli poszkodowany nic w tej sprawie nie zrobi.
I niewielu posłów wie, że w tych przestępstwach sąd będzie musiał orzec karę więzienia, jeżeli uzna, że przestępstwo miało miejsce. Propozycja ustawy nie przewiduje ani grzywny, ani nawet możliwości ograniczenia wolności. A orzekanie 3 lat więzienia za opinię w sprawach seksualności jest niedorzeczne. Inaczej jest w innych państwach Unii Europejskiej. Dla przykładu w Finlandii możliwe są kary finansowe lub więzienie, ale tylko do 6 miesięcy, a nie do 3 lat. Z kolei w Holandii także możliwe są kary finansowe, więzienie, ale maksymalnie na rok. W Wielkiej Brytanii działanie motywowane nienawiścią jest okolicznością pozwalającą na surowszą karę, analogicznie jak w przedstawianym projekcie. I jak to działa w praktyce? Według danych brytyjskich liczba skazanych tam stale rośnie. W 2012 roku było ich około 40 tysięcy, a 10 lat później ta liczba wzrosła ponad trzykrotnie, aż do 140 tysięcy. Jak mówiłam, zawsze będzie więcej obrażonych niż okradzionych. Surowe prawo nie poprawiło sytuacji w Anglii, a jedynie spowodowało wzrost poczucia niesprawiedliwości i przeludnienia więzień. Widzieliśmy to, gdy ostatnio przedterminowo zwolniono z angielskich więzień tysiące przestępców, by zrobić miejsce dla Anglików skazywanych za tak zwaną mowę nienawiści. Efekt wprowadzania tego typu szerokich, nie wiadomo czego dotyczących przepisów to inflacja zgłoszeń, przeciążenie systemu i stopniowy paraliż wymiaru sprawiedliwości. Ta propozycja to bardzo realne zagrożenie dla wolności słowa i demokratycznego państwa prawa i nie rozwiąże on żadnego problemu, a stworzy wiele nowych. Dlatego definitywnie należy te przepisy odrzucić i Konfederacja składa wniosek o odrzucenie tego projektu w całości.
Pani Marszałkini, Wysoka Izbo! Zmiana przepisów, jeżeli chodzi o mowę nienawiści, jest oczywiście potrzebna i bardzo się cieszę, że wreszcie jest ta ustawa, ten projekt tutaj omawiany i mam nadzieję, że już szybko. Bardzo też jest ważne, aby jak najszybciej zadbać o egzekwowanie stanowcze prawa, które już obowiązuje w ramach przepisów zapobiegających mowie nienawiści. Tutaj zaapelować, abyśmy naprawdę zastosowali zero tolerancji wobec mowy nienawiści, jaka wylewa się w internecie wobec narodu ukraińskiego. Szczególnie teraz, kiedy tak ważne jest nie odróżniać agresora od jego ofiary. Nie powinniśmy pozwalać, żeby ci, którzy bronią honoru i wolności naszej wolnej części świata, narażeni na takie szykany w internecie. Życzenie śmierci Ukraińcom powinno być z całą surowością karane przez polski wymiar sprawiedliwości. Ponieważ wiele osób, widząc taki wysyp hejtu, boi się komentować, boi się być aktywnym w sieci, a to my mamy zadbać o ofiary, a bardzo surowo karać tych, co taką mową nienawiści uprawiają. Mamy ku temu potrzebne środki i bardzo proszę o stanowcze egzekwowanie prawa.
Dziękuję bardzo, pani poseł. Dziękuję bardzo.
Wysoka Izbo!
Ten projekt jest potrzebny po to, żeby chronić tych, którzy są najsłabsi w polskim społeczeństwie, którzy są z różnego powodu w mniejszości, którzy są z różnego powodu atakowani. Ten projekt jest po to, żeby chronić Polaków przed tym, żeby z powodu tego, że są narodowości polskiej, że jesteśmy narodowości polskiej, żeby nie można było komuś grozić śmiercią, obrażać go, kierować groźby bezprawne wobec osoby, która po prostu jest takiej narodowości. Chcemy chronić także katolików, chrześcijan, inne wyznania, a także osoby, które nie są żadnego wyznania, są ateistami, ateistkami. Więc jak tutaj często słyszę pokrzykiwania z prawej strony sali, że trzeba stanąć w obronie katolików, chrześcijan, bo wiara jest atakowana, bo wierni są atakowani, no to przecież te przepisy są po to, żeby nie można było komuś grozić śmiercią. Żeby nie można też było grozić śmiercią tym, którzy znaleźli się w naszym kraju z powodu wojny. A to się zdarza coraz częściej. Coraz częściej słyszymy haniebne ataki, na razie słowne, na Ukrainki i Ukraińców, do których właśnie kierowane są groźby bezprawne, tylko i wyłącznie z powodu ich narodowości. To jest jedyny powód, bo to jest wyeksplikowane w tym przekazie. Chcemy chronić wszystkie te grupy. Chcemy chronić też dzieci, które szczególnie cierpią. Cierpiały przez ostatnie lata rządów Prawa i Sprawiedliwości te dzieci, które nie odnajdywały się w takim prostym podziale dotyczącym tożsamości psychoseksualnej. I miały do tego prawo, i mają do tego prawo. I nie można ich z tego powodu atakować. To są przepisy, które są nie po to, żeby być przeciwko komuś, żeby coś cenzurować. Nawet kandydat Konfederacji, Sławomir Mentzen, kandydat na prezydenta, przecież mówił, że on jednak jest za tym, żeby no, nie można było, znaczy, żeby za obrazę uczuć religijnych jednak były jakieś kary. To za obrazę uczuć religijnych tak, a za obrazę osoby jakiejś z powodu jej cech, na które nie ma wpływu, bo się urodziła takiej innej narodowości, takiego koloru skóry, takiej, a nie innej orientacji psychoseksualnej. Nie zgadzamy się z tym. I złożymy poprawkę, bo naszym zdaniem brakuje tutaj ochrony także tożsamości psychoseksualnej. Dziękuję bardzo.
Szanowna Pani Marszałek, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Wszyscy są wobec prawa równi, wszyscy mają prawo do równego traktowania przez władze publiczne. Nikt nie może być dyskryminowany w życiu politycznym, społecznym lub gospodarczym z jakiejkolwiek przyczyny. Ochrona przed dyskryminacją należy do szczególnych zadań państwa i o tym mówi też polska konstytucja. To słowo, które tak często pada na tej sali, a równocześnie tak często jest zapominane przy stanowieniu tego prawa.
Ten szczególny obowiązek państwa, państwa, które przez lata rządów PiS, państwa PiS, które wykorzystywało cały aparat państwa i jego instytucje do tego, by systemowo dyskryminować, do tego, by tworzyć nagonkę na kolejne grupy osób. Państwo PiS, które przyzwalało na hejt i na tworzenie stref wolnych od ludzi. Brak refleksji, mówi poseł z PiS. Tak, panie pośle, brak refleksji. Zgadzam się z panem, nadal brak refleksji w państwa szeregach i wystarczy otworzyć media społecznościowe. Oczywiście, że wystarczy i przeczytać wpis pana klubowego kolegi, który pisze: decyzja podjęta, będę publikował zdjęcia i wpisy, które przesyłają mi zaniepokojeni mieszkańcy, to mój obowiązek. Panie pośle, już są w Szczecinie, proszę zwrócić uwagę na bliznę na policzku. Siedzi w autobusie. Kto? Kto? Bo ktoś ma ciemniejszą karnację, bo ktoś ma bliznę na policzku. Przecież to jest jawne namawianie do przestępstwa właśnie motywowanego uprzedzeniami. To jest właśnie na podżeganie do przestępstwa z nienawiści. I proszę państwa, tutaj też chcę państwu powiedzieć, że Komisja Etyki oczywiście, że z własnej inicjatywy się tą sprawą zajmie. Nie ma przyzwolenia na takie zachowanie, nie ma przyzwolenia i na brak refleksji.
Dziękuję, pani poseł.
Będzie czas na tym na Komisji Etyki. Ponieważ kończy się czas, powiem tylko w dwóch słowach. Składam dwie wersje poprawek na prośbę organizacji społecznych, przychylając się do licznych głosów również ze strony praktyków, teoretyków, ekspertów.
Dziękuję bardzo, pani poseł.
I dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Poproszę już te poprawki.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Projekt nie tworzy nowej rzeczywistości, a jedynie rozszerza katalog przestępstw motywowanych. Taki katalog już istnieje i nigdy nie był wykorzystywany jako cenzura. Pojawiły się jednak kontrowersje wokół poprawki. Nowe brzmienie przepisów mogło sprawić, że ochroną przed przestępstwami z nienawiści objęte miały być tylko osoby faktycznie należące do danej grupy, a atak na sojusznika społeczności nie zostawałby uznany za przestępstwo z nienawiści, dlatego ważna jest ta poprawka złożona. Mam dwa pytania. Znam odpowiedź na pierwsze, ale chciałbym, aby odpowiedź padła z mównicy. Czy zmiana spowoduje ściganie osoby za krytykowanie religii lub mówienie, że są dwie płcie? Czy projekt jest formą cenzury? Oraz drugie pytanie. Czy nowe przepisy wspierają osoby transpłciowe, skoro brakuje w nich kategorii tożsamość płciowa? Jakie mogą być skutki takiej zmiany dla osób, których tożsamość płciowa nie jest uznawana w dokumentach lub które nie przeszły formalnej tranzycji? Dziękuję.